Wędrujemy szlakiem szkół prowadzonych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi i zawodów, które wybrały tysiące uczniów w kraju. Odwiedzimy pięćdziesiąt trzy rolnicze placówki w Polsce. Pokażemy nowoczesne pracownie, wykwalifikowaną kadrę i zadowolonych uczniów. Przekonamy nieprzekonanych i pomożemy dokonać wyboru szkoły z zawodem.
Uczę się w zawodzie technika rolnika. Uważam, że jest to dobra przyszłość, dobry pomysł na życie, na hobby. Jest to i zamiłowanie, zainteresowanie, ale także i praca. Nieraz ciężka, nieraz lekka.
Mam na imię Szymon, będę technikiem rolnikiem, ponieważ mam to we krwi. Mój dziadek i mój tata również byli rolnikami i z tym wiążę swoją przyszłość.
Wiadomo, jest do zrobienia i praca na polu, i na podwórku, w gospodarstwie, w budynkach, ale jest też dużo myślenia, dużo pracy fizycznej, jest wszystkiego po trochu. Po maturze chciałbym oczywiście pójść na studia, kształcić się dalej w tym samym kierunku.
Szymon i Grzegorz. Dzieli ich dwieście kilometrów. Jeden z nich mieszka w centrum, drugi na północy Polski. Już za chwilę przekonamy się jednak, jak wiele ich łączy. Obydwaj uczniowie wybrali ten sam zawód. Czy podobnie wyobrażają sobie swoją przyszłość i na co liczą po skończeniu szkoły? Oddajemy pole naszym bohaterom. Pierwsze zbiory proponujemy na Mazowszu w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Studzieńcu.
Na dzisiejszych zajęciach z produkcji roślinnej będziemy omawiać różnego rodzaju chwasty, które występowały w zbożach ozimych, jak również kilka roślin uprawnych. Określimy ich rodzaj wegetacji i na podstawie fizjologicznego wyglądu zawartość makroskładników.
Tradycja rolnicza miała wpływ na to, że zostałem uczniem tej szkoły. Mój dziadek był rolnikiem, mój tata jest rolnikiem, no i ja też będę rolnikiem.
Tasznik pospolity, fiołek trójbarwny oraz gwiazdnica pospolita.
Głównie pomagałem tacie, jeździłem ciągnikiem, pomagałem przy zwierzętach i tym podobne. Sam od małego chciałem zostać rolnikiem, a o tej szkole dowiedziałem się przez przypadek, bo w urzędzie były ulotki i tak tutaj trafiłem.
Będziemy przygotowywać siewnik do próby kręconej. Siewnik zagregatowany jest z ciągnikiem rolniczym i agregatem uprawowym. Technik rolnik to jest młody człowiek, który powinien kształcić się na wielu płaszczyznach. Przede wszystkim z produkcji roślinnej, zwierzęcej oraz techniki w rolnictwie. Idąc z postępem czasu i wychodząc naprzeciw postępowi biologicznemu, zarówno w hodowli roślin, jak i zwierząt, my jako szkoła musimy nadążać za tym poprzez szkolenie zarówno teoretyczne, jak praktyczne, co umożliwia nam właśnie gospodarstwo.
Tutaj można się nauczyć wielu ciekawych rzeczy. Mamy nowoczesne pracownie, dużo o rolnictwie precyzyjnym. Wszystko idzie do przodu. Mamy coraz nowocześniejsze maszyny, coraz więcej doświadczenia. W tym zawodzie podoba mi się to, że pracujemy z naturą na świeżym powietrzu. Jest dużo maszyn, które bardzo lubię.
Możemy na poziomie wykształcenia technika spełnić jego oczekiwania. Możemy wprowadzać wszystkie nowe technologie, zarówno praktyczne, jak i informacyjne. Umożliwia nam to nowoczesne oprogramowanie do precyzyjnego rolnictwa, gdzie możemy wprowadzać nowe innowacje i oszczędzać w pewnym stopniu środowisko, nie stosując zbyt dużych ilości nawożenia i oczywiście spełniać wszystkie zasady integrowanej ochrony roślin. Mamy bardzo nowoczesną, dobrze wyposażoną chlewnię, gdzie odbywamy zajęcia praktyczne. Nasza chlewnia jest objęta, można powiedzieć, rządowym programem ochrony zasobów genetycznych rasy puławskiej, gdzie na pewno jesteśmy konkurencyjni w stosunku do hodowli towarowej.
Swoją przyszłość wiążę z rolnictwem. Po ukończeniu szkoły zamierzam udać się na studia na S G G W. Chciałbym studiować rolnictwo. Moje gospodarstwo na pewno będzie duże, nowoczesne. Nie wyobrażam sobie innego zawodu, ponieważ ja zawsze chciałem być rolnikiem. Można powiedzieć, że mam to we krwi.
Poznaliśmy nadzieje, jakie wiąże Szymon ze zdobyciem zawodu technika rolnika. Szkoła, którą wybrał, proponuje też inne kierunki. Każdy, kto do niej trafi, znajdzie tu na pewno coś dla siebie.
Szkoła w Studzieńcu oferuje kształcenie młodzieży w technikum w zawodach technik rolnik, technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik agrobiznesu, technik weterynarii oraz technik architektury krajobrazu, jak również w branżowej szkole pierwszego stopnia w zawodach mechanik, operator pojazdów i maszyn rolniczych, rolnik i kucharz. Jesteśmy szkołą pozytywnego wyboru. Przygotowujemy młodzież do oczekiwań lokalnego rynku pracy. Gwarantujemy sukces naszych uczniów, czego potwierdzeniem jest wysoka pozycja szkoły w rankingu edukacyjnego portalu Perspektywy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Technikum w Studzieńcu uzyskało tytuł Złotego Technikum, plasując się na osiemdziesiątym siódmym miejscu w kraju i jedenastym na Mazowszu.
Zmieniamy pole widzenia. Tym razem przyjrzymy się zawodowi technika rolnika okiem Grzegorza. Przenosimy się na Pomorze, gdzie uczy się nasz bohater. W zespole szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Swarożynie uczeń kontynuuje tradycje rodzinne i spełnia swoje marzenia.
Określimy sobie skład granulometryczny gleby, czyli określimy, z czego nasza gleba się składa, z jakich części, czy z części grubych, czy z piasku, żwiru, pyłu, tak?
I dziadek z jednej strony i z drugiej strony miał gospodarstwo, czyli i moja mama pracowała od dziecka na gospodarstwie, i mój tata, i moi dziadkowie. I teraz ja będę pracował. Jestem przyszłym technikiem rolnikiem. Mam nadzieję, że zdam egzamin technika. Później jak wybiorę się na jakieś studia, yy, oczywiście liczę, mam nadzieję na jakąś dobrą pracę, oczywiście w kierunku rolnictwa.
Zacznijmy od sprawdzenia poziomu paliwa w zbiorniku. I teraz, Grzesiu, wejdziesz do ciągnika, przekręcisz kluczyk i sprawdzimy, jaki jest stan paliwa.
Ja już od małego dziecka chciałem wsiadać do ciągnika, za kierownicę, chciałem pracować, pomagać przy zwierzętach, wszystkie obowiązki w gospodarstwie, wszystkie rzeczy wykonywane na polu, ale także na podwórku, w oborze, w chlewni. We wszystkich działach chciałem pomagać.
Co widzisz na wskaźniku? Jaki jest stan?
Jest trzy czwarte zbiornika paliwa.
Zaznaczymy w karcie, tak?
Oczywiście.
Bardzo ważną moim zdaniem jest tak rozpoznawanie tych chwastów w danych uprawach, czy stosowanie danych nawozów, żeby tutaj nie przesadzali rolnicy, bo z praktyki wiem, że dużo rolników, czy i ta młodzież, i, i, i dorośli po prostu za dużo tego wszystkiego rzucają, strasznie na to środowisko, nie mają świadomości tego, że to po prostu nie idzie w tą stronę. Każdy uczeń po ukończeniu szkoły um, uzyska tą całą wiedzę, to na pewno wspomoże mu to finansowo, ekonomicznie, będzie mógł wdrażać nowe technologie, czy to y, technologie G P S-owskie, czy nowy sprzęt, czy technologie nawożenia, czy ochrony tych roślin, które jest bardzo ważne w rolnictwie.
W ramach powtórzenia poprzedniej lekcji powiedzcie mi, jakie znacie choroby zbóż, Grzesiu?
Mączniak prawdziwy pokazany, jak działa łamliwość podstawy źdźbła, fuzarina zgorzel podstawy źdźbła, brunatna plamistość liści, rdza żółta, rdza brunatna, septerioza paskowana liści, septerioza plew, fuzarioza kłosów. Większość rzeczy, jeśli usłyszę w szkole, jak najprędzej chcę zastosować to u mnie w gospodarstwie. Jeśli wiem, że to bardzo poprawi dochody, a także no, wygląd i po prostu sprawność gospodarstwa, jak najprędzej chcę to zastosować w moim gospodarstwie i chcę, żeby się ono rozwijało.
Mamy trzy sposoby dojenia krowy. Yy, ręcznego, Jeden jest prawidłowy, to jest tak zwane piąstkowanie. I są dwa nieprawidłowe, to jest kciukowanie i osmykiwanie.
Staramy się tutaj uczniom uświadomić, jak mają korzystać z tego sprzętu, czy to nowoczesnych, czy starszych. Staramy się im w jakiś sposób uświadomić, jak należy z takim sprzętem postępować, nie tylko na zasadzie komputera, ok, komputer nam wszystko zrobi, ale też praktycznie, tak, czyli przedstawić dawkę nawozu, jaką trzeba wysiać, czy y, substancji chemicznych, żeby odpowiednia ilość była zastosowana, żeby tutaj nie niszczyć swoich ani upraw, ani środowiska.
Ścieżki przejazdowe są wykonane specjalnie, żeby można było wszystkie zabiegi agrotechniczne wykonywać.
Lubię to i uważam, że rolnictwo jest czymś bardzo interesującym. Jest to pomysł na przyszłość, to jest to hobby, zainteresowanie, a także i praca.
Wiemy już, jak wygląda nauka w zawodzie, który wybrali nasi bohaterowie. Podsumujmy zatem, jakimi umiejętnościami dysponuje technik rolnik. Absolwent szkoły wykonuje prace związane z prowadzeniem oraz nadzorowaniem produkcji roślinnej i zwierzęcej. Obsługuje maszyny i urządzenia stosowane w tym obszarze. Potrafi zająć się sprzedażą produktów rolniczych oraz zwierząt.
W naszym zespole szkół, oprócz technika rolnika, kształcimy w wielu innych zawodach, a mianowicie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik architektury krajobrazu. To wszystko na poziomie technikum, natomiast na poziomie kształcenia szkoły branżowej pierwszego stopnia kształcimy w zawodzie mechanik, operator maszyn i urządzeń pojazdów rolniczych. Szkoła cieszy się dużym zainteresowaniem, coraz większym i mamy nadzieję, że w murach naszej szkoły będzie kształciła się młodzież w dużo większej ilości niż dotychczas. Aktualnie kształcimy ponad dwieście osób, natomiast od roku najbliższego planujemy przyjąć od czterech do sześciu oddziałów. Kierunki kształcenia są analizowane przede wszystkim w kierunku potrzeb rynku pracy, przede wszystkim w kierunku tego, co tutaj młody człowiek wykazuje w swoich zainteresowaniach, a potem analogicznie do tego, żeby zdobyć jak największą ilość miejsc pracy dla absolwentów naszej szkoły.
Szymon i Grzegorz planują prowadzić własne gospodarstwo. Zdobycie wykształcenia na pewno w tym pomoże. Uczniowie są przekonani też, że nauka w szkołach rolniczych pozwoli im jak najlepiej kontynuować rodzinne tradycje. Podobnie myśli również wielu innych młodych ludzi, którzy decydują się zostać technikami rolnikami. Taką możliwość ma każdy, kto chce rozpocząć naukę w tym kierunku. Oferowana ona jest w prawie trzydziestu ministerialnych placówkach. Szczegóły dotyczące szkół i zawodów dostępne są na stronie internetowej w w w kropka gov kropka p l ukośnik web ukośnik rolnictwo.